Yo, w kolejnym odcinku z recenzji memów. Nawet nie muszę, co musimy robić dzisiaj. Dobra. Jak możecie zbudować coś tak pięknego? Coś lepszego od Boga? No jak? Jak tak można? Mama do dziecka, zobacz, jak się będziesz źle uczył, to skończysz jak on, budowlaniec, który zarabia więcej od niej. No, to jest prawda. Strasznie dużo zarabiają. Nawet ludzie nie wiedzą. Ma tu jakiś filmik. Trochę mi się zacina. Ale jakaś piosenka jest dobra. Ania poszła na pole minowe. Gdzie jest Ania? Wszędzie. Bo rozumiecie, weszła w minę i wybuchła. <coughs> Dobra. Wybek wysłał zdjęcie z ptakiem jakimś. Nie znam to kontekstu za bardzo. Kiedy jest drama o wirtualnej postaci z gry o klockach, która była bugowana przez jedną godzinę. No. <laughs> To była dobra drama. O, fuck, co ty wysyłasz, typie? Dobra. Gówno mu tam wisiało, dobra. Mam nadzieję, że YouTube mnie nie spanuje za to. Dobra. Łapka w dół.
I'm Korea.
Okej. Twój stary po wizycie w Czarnobylu. <laughs> Okej, to chyba wszystko na ten odcinek. Dziś było mniej memów. A najlepszy mem? To, bo to jest prawdziwy. Prawdziwe memy są najlepsze. Na przykład memy ze szkieletami. Dobra, to byłoby dzisiaj na ten odcinek. Yo!